Zupełnie niespodziewanie zaplanowaliśmy sobie jeszcze w powrocie do Polski mały dodatek, mianowicie zobaczymy Kopenhagę. Żeby przedostać się ze Szwecji do Danii krótszym odcinkiem musimy skorzystać z promu.
Automat, serwis, nie ma
Kampery lewo.
Kartę będę potrzebował tą białą.
Dobrze, proszę. Kręć szybę. Wjeżdżamy na prom.
Damy do paszczy promu.
Do paszczy promu.
Tak.
Tu jeszcze troszeczkę Szwecji portowej z prawej strony. Nasza podróżniczka.
Powiedz, że odsłonię.
Będziemy teraz promem przepływać ze Szwecji do Danii. Koszt promu dla takiego dłuższego auta sześć do ośmiu metrów długości tysiąc dwieście sześćdziesiąt koron szwedzkich, czyli jakieś pięćset siedemdziesiąt złotych. Korona po zero czterdzieści pięć. Dla mniejszego auta połowa. Dzień dobry w Kopenhadze. Dzisiaj jest dwudziesty drugi dzień sierpnia. Mamy piękną pogodę na kolejną dużą stolicę europejską. Przesiądziemy się w rowery i tyle, co się uda, obejrzymy Kopenhagę. No, Kopenhaga oczywiście stolica Danii, największe miasto Danii, połączone mostem nad Sundem ze, z, ze Szwecją, tak, z miastem Malmö.
Malmö. dwadzieścia cztery stopnie mamy.
Na placu zamkowym jesteśmy jakimś takim. Są cztery zamki takie same dookoła. Muszę się w drugą stronę kręcić. Co?
Czemu nic nie mówisz?
Powiedziałem, że jesteśmy na placu zamkowym. Z czterema takimi samymi zamkami. Co mam jeszcze dodać? No co?
W głębi jest ko- kopuła stylizowana na, ko bazyli- na kopułę Bazyliki Świętego Piotra.
O. Jesteśmy w Kopenhadze przy głównym kanale tutaj.
Ny, Nyhavn, Nyhavn, jakoś tak się to nazywa.
Home. Kupę knajpek tutaj. Kolorowe kamieniczki. Teraz
Prawie przypomina mi to Gdańsk.
prawie Gdańsk, tak. Pływają wycieczkowe takie stateczki,
Rowerów więcej niż metrów kwadratowych chyba w tym mieście.
który, którym można statkiem też zwiedzać tu ze strony wody Kopenhagę. Specjalne niskie takie, bo przepływają pod takimi niskimi mostami. Wszystko jest przemyślane. Tak, to jest miasto rowerów. Myślałem, że
Rower jest ważniejszy niż
myślałem, że umiem jeździć po, na rowerze po mieście, ale to, co tu się dzieje, to trzeba mieć umiejętności specjalne. No, to wpadliśmy na lunchik z małżonką w Kopenhadze przy głównym
przy kanale Nyhavn, Nyhavn, nie wiem jak to się wymawia.
kanale, nie wiem jak to się wymawia też. <laughs> Także tu do jedzonka mamy taki lunchik, zestaw lunchowy z łososiem wędzonym, ze śledziem, rybka jakaś smażona,
Łososiem, tak, śledź, krewetki, smażona rybka, łosoś wędzany.
krewetki, wołowinka,
U mnie to samo, ciemny chlebek, sosik,
Także dosyć apetycznie, do tego piwko i soczek pomarańczowy.
Tutaj,
Jest dosyć nieźle.
tutaj modne są e, takie otwarte, otwarte kanapki się na to mówi. Czyli chlebek i to, co nałożysz na kanapkę. Taki jest sposób na lunch.
Pozdrawiamy. Jedziemy przy kanale. Nie wiem, czy z tyłu nie jedzie ten samochód jakiś jedzie.
A, pomalutku jedzie. Wyprzedź.
Dobra. Patrzcie, jakie tu stada rowerów jeżdżą. To normalnie masakra. Ale miasto faktycznie jest przygotowane pod rowery jak Amsterdam. Ma być most, tak?
Tunel też. Słuchajcie, wjeżdżamy do tunelu, który jest częścią złącznika Dania-Szwecja, czyli Kopenhaga-Malmö. Całość tej przeprawy to jest piętnaście przecinek dziewięć kilometra. Sam tunel teraz to jest trzy i pół kilometra. Następnie wjedziemy na sztuczną wyspę utworzoną przez człowieka. cztery kilometry. I najważniejszym punktem tej przeprawy będzie most wantowy, drogowo-kolejowy o długości siedem kilometrów osiemset czterdzieści pięć metrów. Z tego, co mówią informacje, jako największy, najdłuższy most w Europie, a drugi co do długości most na świecie. Wyjechaliśmy z tunelu. Teraz wjecha-, wjechaliśmy na tą sztuczną wyspę.
I widać most tutaj. Nie otwieraj tam, nie otwieraj tutaj. Jest most z daleka widać. Wjechaliśmy do Szwecji z powrotem. Drugi raz dzisiaj.
Na W środku mostu granica. Dojeżdżamy już do samych pylonów. W nocy pewnie wyglądałoby to zjawiskowo. Ale dzisiaj pogoda też nam dopisała w Kopenhadze na zwiedzanie. Słońce, dwadzieścia pięć stopni, przepięknie.
Tylko trochę tego Po lewej stronie ukazuje nam się Malmö.
Kręcą nas niestety kamerami, bo za ten most, za przejazd tym mostem opłata jednorazowa to sto trzydzieści euro dla takiego auta od sześciu do dziewięciu metrów długości. Single ticket. One way ticket.